Tak szybkim tytułem wstępu do odcinka. Pierwszy raz wyjechałem, można powiedzieć, gdzieś indziej niż na Lesikową Dolinę. Wybrałem się na Wilgę, na dużym staw, na stanowisko numer 4. Niesamowite wyzwanie dla mnie, jako dla karpiarza, gdzie łowię już w sumie 5 lat karpiuję. Było to coś totalnie innego, totalnie inne przeżycie, totalnie inne potrzebne umiejętności łowienia. I cieszę się, że tam się wybrałem, bo na pewno będzie to jeszcze nie jedyna zasiadka na tej oto wodzie, bo było po pierwsze woda jest przepiękna, a po drugie pływają tam niezłe potwory, czego się możecie przekonać właśnie w tym filmie. I zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy łowienie na Wildze. Szybkie przedstawienie zestawów. Pierwszy leci Rooney Rig z truskaweczką, pop-upem 14 cm, 14 mm. Drugi leci Slip D-Rig, kulka 22 Scarlet, podbita pop-upem, Bolsen Squidem 14. I ostatni leci orzech tygrysi Scarlet i podbity kukurydzą pływającą sztuczną. I zanęta, czym będziemy nęcić. Mamy tu kukurydzę, konopie, rzepik, kuleczki Scopex 20 mm od Karpiowe Skarby, wszystko od Karpiowe Skarby, peleta Lerakła 8 mm i tak to się prezentuje. I zaraz wywozimy stawiki. Mamy 48 godzin łowienia. Łowisko Wilga, Wodna Kraina, stanowisko numer 4. Zaczynamy zabawę i zobaczymy, co i jak, co przyniesie dzisiejsze łowienie. Wędki w końcu wywiezione, wędki wszystkie wywiezione około 300 metrów od brzegu. Wszystko gotowe, zanęcone, przypony gotowe na rybę. Czekamy, aż w końcu coś pojawi się na haczyku. No i po wywiezieniu wędek zaczęły nam wyjeżdżać leszcze, niechciane przez nas ryby. No ale no nie było wyjścia, ale to wyjeżdżały takie patelniaki wielkie, że nawet w życiu takiego wielkiego leszcza nie widziałem. I no co, trzeba było zmienić taktykę nęcenia i kulek na przyponach. Stwierdziłem, że już nie będę łowił na pop-upy, na czternastki. Wjechały bałwanki, duże bałwanki, kulki 22 mm.
Orzecha totalnie zrezygnowałem i zanęta też totalnie się zmieniła. Stwierdziłem, że przestałem korzystać z rzepiku z konopią. Zacząłem używać dużo więcej kulek. Kulki to były 70% tego, co wrzucałem do wody. I tam do tego była kukurydza, trochę konopi i trochę peletu. Ale głównie stanowiła to 20 mm kulki z Kopexa. No i przestały brać leszcze. To <laughs> najważniejsze, tak? Przestały brać leszcze, ale poza tym, czy widzieliście bardziej szczęśliwą osobę, która złowiła leszcza niż ten człowiek? No on jest tak ucieszony z tego leszcza, że nawet w życiu bym się to nie spodziewał. A tutaj mamy za to mojego kolegę z leszczem. Jest chyba taka różnica min, <laughs> można powiedzieć, że nawet znacząca. Ale dobrze, przejdźmy do dalszej, tej ważniejszej części filmu.
No niestety, mamy godzinę 6. Nie udało się nic wyciągnąć przez całą noc. Jak widać, była prowadzona wojna, bo rolka niestety ryba puściła 30 metrów od brzegu. Wędki mi się splątały. O, i co tu powiedzieć więcej, no. Jedną wędkę udało się uratować, związaliśmy z chłopakami. No druga leży, chociaż strzałówkę się udało uratować i zestaw cały końcowy. Taki jest plus tego, w tej całej sytuacji. No i co? No, trzeba będzie poprzewozić wędki z powrotem i spróbować jeszcze przez ten jeden dzień coś jeszcze wypracować. Niestety, ale pojechała mi wędka na Bolsen Squidzie, z Bolsen Squidem i pop-upem, truskaweczką, bergmotem, 14. Zmieniłem trochę taktykę na Kickers Rigu, bo na Runie Rigu, gdzie miałem założoną całego pop-up 14, jechałem i jeszcze cały czas, więc trzeba było coś zwiększyć. Zastanawiałem się nad Boba Creekiem i dwoma kulkami 22, no ale jednak stwierdziłem, że żeby nie przesadzić też z tą wielkością kulek. No ale no co, nie udało się niestety nic wypracować. Znaczy wypracować się udało, tylko nie zdało się nic doholować do brzegu niestety. No a co, zostało jeszcze parę godzinek łowienia. Spróbujemy coś wypracować.
Ale klimat wody przepiękny. Normalny mazurska woda. <laughs> Na Mazowszu. Piękna sprawa.
Powiedz, Pawełku, czy będzie coś z tego?
Będzie.
Będzie coś?
Będzie, no na pewno.
Będzie coś, nie?
Będą ryby.
Będzie, zobaczysz, wywiozę, będzie kurwa rano grało.
Nie będzie grało rano, tylko wieczorem.
Będzie grało. Rano.
No i tak jak Pawełek powiedział, zagrała ta sama wędka z poprzedniej nocy, stała oparta o domek, bo musiała zostać rozcięta <laughs> na kawałki, ale została wywieziona już z rańca i zagrała. Zagrała, może nie z samego rana, ale zagrała największy skwar. W momencie, gdy człowiek się tego w ogóle nie spodziewał, zagrała wędka, która przyniosła mi moje nowe PB.
Jedną świecę, wiesz?
On ci świecę może rąbnąć.
Masz to, zobacz, bo on na szykową wodę. No, bo amur to wiesz.
Łap go kurde pod pachy.
Nie, nie, nie lej, nie lej chłopaka.
Bo czekaj, na razie nie.
Są koledzy.
Krzyżak, ty zdjęcia rób, ja nagrywam.
Nie.
Zdjęcia rób, Krzyżak. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Teraz pójdzie. <laughs> Zobaczysz.
Ma siłę. Dobra, nie. Zdjęcia, ty jesteś od zdjęć.
Kurwa mać.
Dasz radę. Klatkę podniesiesz z jabłkami, to i to podniesiesz.
Trzymaj go, bo...
No ja mam amura 23 200, nie? Rekord.
Kurde.
Idź, stawiaj to wiadro, idź to za drzwi.
Nie, ja muszę go oblać.
No teraz, ostatnia szansa. No pójdzie, pójdzie zaraz, zobaczysz.
Ostatnia szansa, bo pójdzie. Szybkie zdjęcia, szybkie zdjęcia!
O kurwa.
Brawo!
Bo już był wypoczęty.
Już był wypoczęty.
Czekaj, czekaj, bo to też trzeba wylać jeszcze.
No.
No i jednej wędki nie ma, to może tylko znaczyć jedno. Udało się złowić 18-kilowego amura w końcu z Wilgi. Pierwsza ryba. Pierwszy raz na Wilce, pierwsza ryba PB. Wzięła kicker z D-rigu, Balls and Squid, podbity sztuczną kukurydzą pływającą. I co? Piękna, przepiękna sprawa. Piękne jezioro, łowisko. Na pewno będzie jeszcze tu powrót. Patrzę za ten krajobraz, no to jest coś niesamowitego. I ryby też przepiękne.
I tak, w taki właśnie sposób zakończyła się moja 36-godzinna przygoda na Wildze. Tak jak patrząc na ten czas, a na wielkość tego łowiska, to naprawdę poszczęściło mi się, łowiąc w tak krótkim czasie taką rybę. Dała mi ona naprawdę dużo emocji, ręce się trzęsły. <laughs> Ciężko mi było wyjąć ją ze slinga po pierwsze. Pierwszy raz coś tutaj, pierwszy raz zrobiłem zdjęcie w wodzie, wyciągając rybę ze slinga. No, patrząc, że był to jednak amur, no to uciekł mi, nie udało się objąć go w pełni jakości, w pełni swojej okazałości, może w ten sposób, ale na pewno zapamiętam tą rybę na długo. Stawiam, że większej ryby przez najbliższy czas będzie mi ciężko złowić, pomimo tego, że łowię już sporą ilość czasu, parę już dobrych lat, ale naprawdę pozytywne zaskoczenie z Wilgi mnie spotkało. Sam skwar, to był 15 sierpień, święto, było naprawdę gorąco i tu takie zaskoczenie mnie spotkało w środku dnia. No chłopakom jeszcze się udało połowić ładnych rybek. Siadło im cztery karpiki, około 15 kilo. No, ja musiałem niestety uciekać już do 15 do domu, ale jestem pewny tego, że na Wilgę powrócę już z większymi umiejętnościami, z własnym pontonem, już jest zakupiony własny ponton i będzie próba pobicia PB karpia mojego, który też był w tym roku pobity, 16-kilowy karp, więc znów amur u mnie króluje <laughs> w wielkości rybach. No i co mogę więcej powiedzieć? Dziękuję chłopakom, że pomogli mi wywozić wędki ze swojego pontonu, że pomogli mi w tym wszystkim podebrać tę rybę i dziękuję im za to, że właśnie byli takim wsparciem dla mnie, takiego początkującego na Wildze, gdzie już chłopaki byli już któryś raz. No i tyle, co mogę więcej powiedzieć. Ja mogę tylko powiedzieć do następnej zasiadki, do następnego filmu. Na razie.